Mężczyźni po sześćdziesiątym roku życia jest coś, co zasługujecie usłyszeć, ponieważ prawda była przed wami ukrywana zbyt długo. Liczba ejakulacji w ciągu miesiąca może w cichy sposób kształtować zdrowie waszej prostaty, ryzyko raka i długoterminową witalność. A większość mężczyzn w waszym wieku nieświadomie robi to zdecydowanie za rzadko. Niektórzy płacą za to latami problemów z układem moczowym, bezsennymi nocami i prostatą, która z każdym miesiącem staje się coraz bardziej zapalona. Ból wstawania trzy, cztery, a nawet pięć razy w nocy. Zakłopotanie słabym strumieniem. Strach, że pewnego dnia lekarz usiądzie naprzeciwko was i powie: znaleźliśmy coś niepokojącego. Te obawy są realne i ciążą na milionach starszych mężczyzn. Ale oto paradoks, o którym prawie nikt nie mówi. Właśnie ta czynność, której uczono was ukrywać, powstrzymywać się lub wstydzić, może być jednym z najprostszych sposobów ochrony waszej prostaty. I istnieje jasna, poparta nauką liczba, która może zmienić wasze zdrowie w ciągu dwudziestu czterech godzin. Jedna mała zmiana, która niemal natychmiast zaczyna obniżać zastój i stan zapalny. Wszystko to za chwilę nabierze sensu. Ale najpierw pozwólcie, że się przedstawię. Jestem doktor Mohitka, urolog i specjalista od zdrowia mężczyzn. I dzisiaj pokażę wam, co każdy starszy mężczyzna musi wiedzieć. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zróbcie to teraz i włączcie dzwonek powiadomień. Dzielę się informacjami specjalnie dla mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia i nie chcę, żebyście przegapili narzędzia, które mogą naprawdę chronić wasze zdrowie. A po obejrzeniu tego filmu napiszcie jeden w komentarzach, jeśli pomógł wam lepiej zrozumieć wasze ciało, lub zero, jeśli jest coś, co chcielibyście, żebym wyjaśnił dokładniej. Teraz, gdy mamy to za sobą, przejdźmy do prawdy o częstotliwości ejakulacji, tego, co naprawdę pokazuje nauka oraz liczby, którą każdy starszy mężczyzna musi znać, aby chronić swoją prostatę. Pierwsze. Zrozumienie, dlaczego prostata zależy od regularnej ejakulacji. Większość mężczyzn nie zdaje sobie z tego sprawy, ale jedną z najniebezpieczniejszych rzeczy, które mogą się wydarzyć w starzejącej się prostacie, nie jest guz, nie infekcja, a nawet nie powiększenie. To cisza, to bezczynność. To właśnie dzieje się, gdy gruczoł, który pracował bez przerwy, odkąd byliście młodymi mężczyznami, nagle nie ma ujścia, nie ma uwolnienia, nie ma sposobu na oczyszczenie tego, co produkuje dzień po dniu.
A szokującą prawdą jest to, prostata nie zwalnia tylko dlatego, że zmienia się wasze życie seksualne. Nadal produkuje płyn, nadal generuje wydzieliny, nadal wykonuje swoją pracę. Nawet gdy wy przestajecie wykonywać swoją, ten płyn po prostu nie znika. Zalega, gęstnieje, stagnuje, a z czasem ta cicha, niewidoczna stagnacja może stać się właśnie tym, co czyni prostatę podatną na stan zapalny, obrzęk i zmiany komórkowe, z którymi żaden mężczyzna nie chce się zmierzyć. To nie jest coś, co większość lekarzy kiedykolwiek wam wyjaśnia. Dorastając, mówiono wam, żebyście byli dyskretni, zdyscyplinowani, opanowani. Mówiono wam, że wasze popędy to coś do ukrycia, coś, czego trzeba się wstydzić, coś do stłumienia, ale wasza prostata nigdy nie otrzymała tej wiadomości. Została zaprojektowana do rytmicznego uwalniania, do regularnego opróżniania, do ruchu. Bez tego gruczoł staje się jak filtr, który nigdy nie jest czyszczony, lub staw, w którym woda już nie płynie. Wszystko zwalnia, wszystko gęstnieje, wszystko staje się bardziej kruche, a mężczyźni często przychodzą do mojej kliniki zdezorientowani, pytając, dlaczego częściej oddają mocz, dlaczego ich noce są przerywane, dlaczego ich P S A powoli rośnie, dlaczego czują stały ucisk głęboko w miednicy, którego wcześniej nie było. Wielu spodziewa się usłyszeć, że to po prostu wiek, ale wiek to tylko część historii. Głębszą prawdą jest to, że życie spędzone na redukowaniu, tłumieniu lub unikaniu ejakulacji powoli uczy prostatę wzorca bezczynności, a gruczoł płaci za to cenę. Czego większość mężczyzn nie wie, to że ejakulacja nie jest po prostu aktem seksualnym. To biologiczny cykl oczyszczający, rutyna konserwacyjna wbudowana w męskie ciało. Każde uwolnienie wypłukuje białka, produkty zapalne i starzejący się materiał komórkowy, który prostata gromadzi z czasem. Bez tego naturalnego oczyszczania zmienia się środowisko wewnętrzne. I chociaż możecie tego nie odczuć od razu, prostata tak. Staje się cięższa, bardziej przekrwiona, bardziej podrażniona. Starsi mężczyźni często zakładają, że te zmiany są nieuniknione, ale macie znacznie większy wpływ na biologię swojej prostaty niż kiedykolwiek wam powiedziano. I oto część, która powinna was zastanowić. Poprawa tego jednego procesu, tego jednego nawyku może zacząć zmieniać zdrowie waszej prostaty w zaledwie dwadzieścia cztery godziny. Gruczoł reaguje szybko, gdy ponownie otrzymuje ruch. Ucisk się zmniejsza, stan zapalny zaczyna ustępować, a tkanka w końcu otrzymuje krążenie i oczyszczanie, na które czekała. Ale jest głębsza, bardziej zaskakująca warstwa tej historii, ponieważ to, co dzieje się, gdy regularnie dochodzi do ejakulacji, nie tylko chroni prostatę.
Zmienia sposób, w jaki zachowują się wasze hormony, sposób, w jaki komunikują się wasze komórki, a nawet sposób, w jaki ryzyko raka ewoluuje wraz z wiekiem. I to prowadzi nas do kolejnej, zaskakującej prawdy, o której prawdopodobnie nigdy wcześniej nie słyszeliście. Drugi. Problem stagnacji. Dlaczego rzadka ejakulacja staje się niebezpieczna z czasem? Większość mężczyzn jest zszokowanych, gdy im to mówię, ale jednym z najwyraźniejszych wskaźników problemów z prostatą nie jest genetyka, dieta, a nawet wiek. To bezruch. Czysty, przedłużający się bezruch wewnątrz gruczołu. Gdy prostata zbyt długo nie uwalnia tego, co produkuje, zaczyna się zmieniać w sposób, którego nie możecie zobaczyć, nie możecie od razu poczuć i nigdy byście nie wyobrazili sobie, że może tak głęboko wpłynąć na wasze zdrowie. To nie dzieje się z dnia na dzień. Dzieje się to cicho, powoli, niemal z szacunkiem, jakby ciało próbowało was nie niepokoić. Ale w ciągu miesięcy i lat ta cisza staje się ciężarem, którego prostata nigdy nie była przeznaczona do niesienia. Wasza prostata to nie pasywny organ. Stale produkuje płyn, stale filtruje, stale wytwarza substancje, które utrzymują funkcjonowanie waszego układu rozrodczego. Ale po sześćdziesiątym roku życia, gdy ejakulacja staje się rzadsza, ten niegdyś stały ruch zamienia się w akumulację. Płyn gęstnieje. Stare wydzieliny pozostają. Białka zapalne osadzają się w tkance. A to nagromadzenie, ten wewnętrzny bałagan, zaczyna wywoływać podrażnienie w gruczole, który staje się bardziej wrażliwy z wiekiem. Wielu mężczyzn opisuje to jako subtelną ciężkość w miednicy, nową pilność podczas oddawania moczu lub powolny, niezdecydowany strumień, który wydaje się pogarszać z każdym rokiem. Mówią z rodzajem cichej frustracji, jakby winili siebie za coś, czego w pełni nie rozumieją. Ale to nie jest porażka, to fizjologia. W mojej klinice często spotykam mężczyzn, którzy mówią to samo zdanie. Myślałem, że to po prostu część starzenia się. Akceptują dyskomfort, nocne wizyty w łazience, ucisk w dolnej części brzucha jako nieuniknione. Nie zdają sobie sprawy, że te objawy mogą wcale nie być przypadkowe. Mogą to być oznaki prostaty borykającej się z ciężarem stagnacji, gruczołu, który robi wszystko, co w jego mocy, aby funkcjonować, jednocześnie trzymając płyn, którego nigdy nie miał przechowywać w nieskończoność. Gdy prostata pozostaje pełna zbyt długo, krążenie maleje. Gdy krążenie maleje, stan zapalny wzrasta, a gdy stan zapalny wzrasta, tkanka staje się bardziej podatna na właśnie te zmiany komórkowe, których każdy mężczyzna ma nadzieję uniknąć. Jest też głębsza strona emocjonalna tego, o której wielu mężczyzn nigdy nie mówi. Gdy ejakulacja zwalnia, wielu mężczyzn cicho interpretuje to jako znak, że ich męskość zanika lub ich wartość maleje.
Noszą to w sobie niewyraźnie przez lata, ale prawda jest znacznie bardziej współczująca. Wasze ciało was nie zdradza, woła do was, prosi o ruch, o oczyszczanie, o rytm, do którego zostało zaprojektowane. Macie znacznie większą kontrolę nad tym procesem, niż wam powiedziano. I oto, gdzie sprawy stają się jeszcze bardziej zaskakujące. Stagnacja wewnątrz prostaty nie wpływa tylko na sam gruczoł. Zaczyna wpływać na hormony, przepływ krwi i zdrowie otaczających tkanek w sposób, który łączy się bezpośrednio z waszym długoterminowym ryzykiem raka. A kiedy zobaczycie, co ujawniają największe badania na temat tego związku, obraz staje się jeszcze bardziej zadziwiający. To właśnie to odkryjemy dalej. Trzecie przełomowe badanie. dwadzieścia jeden razy w miesiącu. I dlaczego ta liczba ma znaczenie? Większość mężczyzn jest oszołomionych, gdy to słyszą, ale jedno z najbardziej wpływowych badań kiedykolwiek przeprowadzonych na temat raka prostaty nie skupiało się na genetyce, lekach czy chirurgii. Skupiło się na czymś znacznie bardziej intymnym, znacznie bardziej osobistym i czymś, o czym prawie żaden mężczyzna po sześćdziesiątym roku życia nigdy nie rozmawiał ze swoim lekarzem. Badało, jak często mężczyźni ejakulują. A wyniki były tak nieoczekiwane, tak uderzające, że wstrząsnęły społecznością medyczną i zmusiły nas do przemyślenia prawie wszystkiego, co sądziliśmy, że wiemy o zdrowiu prostaty. Wyobraźcie sobie śledzenie dziesiątek tysięcy mężczyzn przez prawie dwadzieścia lat, śledzenie ich nawyków, starzenia się, wyników związanych z rakiem i odkrycie, że jedna prosta liczba, ile razy ejakulowali w miesiącu, miała mierzalny, niezaprzeczalny związek z ich długoterminowym ryzykiem raka prostaty. Brzmi to niewiarygodnie, a jednak dane są prawdziwe. To badanie wykazało, że mężczyźni, którzy ejakulowali dwadzieścia jeden razy lub więcej w miesiącu, mieli znacznie niższe ryzyko raka prostaty niż ci, którzy ejakulowali tylko cztery do siedmiu razy. Dla wielu starszych mężczyzn usłyszenie tej liczby wydaje się niemal przerażające. Rodzi pytania, których nigdy nie rozważali. Czy moje problemy z prostatą mogły być pod wpływem lat ciszy? Czy coś tak prostego, tak ludzkiego mogło oferować ochronę, o której nigdy nie wiedziałem, że potrzebuję? Jest rodzaj cichej refleksji, która przepełnia mężczyzn, gdy słyszą to po raz pierwszy. Mieszanka ciekawości, żalu i pragnienia zrozumienia, jak ich własne nawyki mogły ukształtować ciało, które dziś noszą. A pod tą refleksją leży coś głębszego. Uznanie, że nawet w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu lat czy więcej, ich działania nadal mają znaczenie, ich wybory nadal mają znaczenie, a ich zdolność do wpływania na własne zdrowie jest daleka od utraty.
Kiedy siedzę naprzeciwko starszych pacjentów i wyjaśniam te odkrycia, często patrzą w dół na swoje ręce lub wpatrują się w podłogę, próbując zrozumieć rzeczywistość, do której nikt ich nie przygotował. Myślą o latach, kiedy pożądanie zgasło, kiedy stres przejął kontrolę, kiedy bliskość zniknęła z ich małżeństwa lub kiedy po prostu wierzyli, że aktywność seksualna nie służy już żadnemu celowi. Myślą o nocach, kiedy wybrali sen zamiast połączenia, miesiącach, w których obeszli się bez uwolnienia, długich okresach bezruchu, które zakładali, że są nieszkodliwe, a potem zadają pytanie, do którego każdy mężczyzna w końcu dochodzi. Dlaczego ejakulacja ma ten efekt? Jak coś tak prywatnego może mieć tak głęboki wpływ na ryzyko raka? Prawda jest zarówno prosta, jak i głęboko znacząca. Ejakulacja oczyszcza gruczoł, redukuje stagnację, obniża stan zapalny, może pomóc w regulacji równowagi hormonalnej wewnątrz tkanki, a gdy prostata funkcjonuje zgodnie z projektem, staje się bardziej odporna, bardziej stabilna i mniej podatna na zmiany komórkowe prowadzące do raka. To nie chodzi o liczenie liczb jak obowiązku czy zmuszanie ciała do nienaturalnych oczekiwań. Chodzi o honorowanie biologii, która była z wami przez całe życie. Chodzi o uznanie, że nawet te części was samych, które ignorowaliście lub unikaliście, nadal zależą od waszej uwagi. Ale oto, gdzie historia staje się jeszcze bardziej odkrywcza. Ta liczba dwadzieścia jeden razy w miesiącu, choć potężna, nie dotyczy równo wszystkich mężczyzn. Wasz wiek, wasze objawy, a nawet wasze wzorce seksualne mogą zmienić to, co oznacza dla was właściwa liczba. I to bardziej spersonalizowane, bardziej praktyczne wskazówki są dokładnie tym, co odkrywa następne odkrycie. Czwarte hiszpańskie badanie. Niższa ejakulacja oznacza wyższe ryzyko raka. Oto odkrycie, które zatrzymuje prawie każdego mężczyznę. Kiedy naukowcy w Hiszpanii badali setki mężczyzn, niektórych z rakiem prostaty, a niektórych bez, odkryli, że mężczyźni, którzy rozwinęli raka, nie byli tymi z najgorszymi dietami, najmniejszym ćwiczeniem, a nawet nie najsilniejszą historią rodzinną. Byli to mężczyźni, którzy ejakulowali najmniej. Nie tylko nieco mniej, dramatycznie mniej. W rzeczywistości, gdy naukowcy porównali mężczyzn, którzy ejakulowali pięć lub więcej razy w miesiącu, z tymi, którzy ejakulowali tylko cztery razy, ryzyko raka prostaty wzrosło o sześćdziesiąt cztery procent. A dla mężczyzn, którzy ejakulowali od zera do trzech razy w miesiącu, ryzyko więcej niż się podwoiło. Dla mężczyzn, którzy zgłaszali, że nigdy nie ejakulują, liczba stała się jeszcze bardziej przerażająca. dwieście siedemdziesiąt jeden procent wyższe ryzyko.
Te liczby to nie teorie, to nie są domysły. To przeżyte realia dla mężczyzn, których ciała stały się polami bitwy na długo przed tym, zanim zdali sobie sprawę, że coś jest nie tak. Ilekroć dzielę się tymi odkryciami z pacjentami, pokój staje się cichy. Starsi mężczyźni często odchylają się na krzesłach, powoli wydychają i szepczą coś w stylu „nie miałem pojęcia”. A pod tymi słowami jest głębszy, cichszy ból. Ponieważ to badanie nie tylko przyglądało się życiu pełnemu nawyków. Przyglądało się rokowi przed diagnozą, jednemu rokowi. I w tym jednym roku różnice były wyraźne. Mężczyźni z rakiem ejakulowali znacznie rzadziej niż mężczyźni bez niego. Wielu żyło ze stresem, chorobą, emocjonalnym dystansem, utratą pożądania lub prostą rezygnacją. Wierzyli, że spadek jest normalny. Wierzyli, że to nie ma znaczenia. Wierzyli, że robią to, czego oczekuje się od mężczyzn wraz z wiekiem, z wyjątkiem odmowy bez pytania. Czego nie wiedzieli, to że ich prostata traciła jeden z najważniejszych rytmów ochronnych, jaki kiedykolwiek zaprojektowała matka natura. To, co czyni to badanie tak potężnym, to nie tylko dane. To emocjonalna prawda za tym. Tak wielu starszych mężczyzn przestaje ejakulować nie dlatego, że ich ciała zawodzą, ale dlatego, że życie nie daje im przestrzeni do bliskości, pewności siebie do szukania przyjemności lub zapewnienia, że ich seksualność nadal ma wartość. Choroba, żałoba, samotność lub napięcie w małżeństwie mogą zamykać drzwi, które kiedyś były otwarte. I powoli, niemal niezauważalnie, prostata przechodzi od gruczołu, który rozwija się w ruchu, do gruczołu żyjącego w ciszy. Ale cisza, jak pokazują te odkrycia, nie jest nieszkodliwa. Staje się sygnałem, ostrzeżeniem, markerem prostaty tracącej swoją odporność. Mężczyźni w tym badaniu nie wiedzieli, że narażają się na ryzyko. Po prostu żyli swoim życiem cicho, posłusznie lub biernie, podczas gdy istotny proces biologiczny zanikał w tle. Dlatego mówię każdemu mężczyźnie po sześćdziesiątym roku życia. Wasza intymność nie jest trywialna, wasza przyjemność nie jest nieistotna, a wasze uwolnienie nie jest bez celu. Wasza prostata pamięta każdy miesiąc, w którym obchodzicie się bez ruchu. Prowadzi wynik w sposób, którego nie możecie poczuć, dopóki nie pojawią się objawy lub wyniki badań nie wzbudzą obaw. Ale hiszpańskie badanie ujawniło kolejną warstwę, którą wielu mężczyzn pomija.
Częstotliwość ejakulacji nie działa w izolacji. Wchodzi w interakcję z objawami układu moczowego, wzorcami hormonalnymi i biologicznym starzeniem się w sposób, który maluje znacznie większy obraz. A kiedy zrozumiecie, jak hormony zmieniają się z wiekiem i jak ejakulacja na nie wpływa, zaczniecie widzieć pełniejszą prawdę o długoterminowym zdrowiu waszej prostaty. To właśnie ten otwierający oczy związek musimy zbadać dalej. Piąty testosteron, starzenie się i ukryty związek z ejakulacją. Większość mężczyzn nigdy tego nie słyszała, ale jednym z najwcześniejszych znaków, że wasze hormony zaczynają się zmieniać, nie jest niska energia, nie spadające mięśnie, a nawet nie słabsze pragnienie seksualne. To jak często ejakulujecie. Częstotliwość waszego uwolnienia to coś więcej niż miara bliskości. To lustro odbijające to, co dzieje się głęboko wewnątrz waszego układu hormonalnego. A oto szokująca prawda. Mężczyźni, którzy przestają regularnie ejakulować, często doświadczają spadku testosteronu znacznie wcześniej i znacznie bardziej dramatycznie niż mężczyźni, którzy pozostają aktywni seksualnie. Większość zakłada, że to starzenie. Większość zakłada, że to przeznaczenie. Ale dla wielu to, co wydaje się naturalnym spadkiem, jest w rzeczywistości ciałem reagującym na wzorzec bezczynności, który wysyła prostacie, jądrom i mózgowi wiadomość. Reprodukcja nie jest już priorytetem. Ciało dostosowuje się do tej wiadomości nie złością czy karą, ale powolnym i stałym zmniejszeniem hormonów, które kiedyś dawały wam siłę, pewność siebie, wytrzymałość i napęd. To cichy spadek, niemal łagodny w swojej progresji. Możecie zauważyć, że budzicie się z mniejszą liczbą erekcji. Wasza motywacja słabnie, wasz nastrój staje się cięższy. Wasze mięśnie wydają się trudniejsze do utrzymania. Żadna z tych zmian nie pojawia się z głośnymi sygnałami ostrzegawczymi. Wślizgują się w wasze życie tak stopniowo, że wielu mężczyzn nigdy nie zdaje sobie sprawy, że są połączone. Ale fizjologicznie związek jest niezaprzeczalny. Testosteron rozwija się w środowisku, w którym aktywność seksualna pozostaje żywa. Gdy wzorzec zanika, gdy mijają miesiące bez uwolnienia, męski układ przełącza się na niższy bieg. Nadal może funkcjonować, ale przestaje rozkwitać. Jest w tym coś głęboko emocjonalnego, o czym wielu starszych mężczyzn nigdy nie mówi nawet do siebie. Wyczuwają zmianę, spowolnienie, cichnienie czegoś, co kiedyś ich definiowało. Czują dystans od własnej witalności, ale noszą to w milczeniu, jakby przyznanie się do tego jakoś pomniejszyło ich tożsamość. Ale prawda jest znacznie bardziej współczująca. Wasze ciało was nie zawodzi. Wasze ciało reaguje na sygnały, które otrzymało. A jednym z najwyraźniejszych sygnałów trwającej męskiej witalności jest regularna ejakulacja.
Mówi mózgowi, jądrom i prostacie, że zdrowie reprodukcyjne nadal ma znaczenie. Mówi waszemu układowi hormonalnemu, aby pozostał czujny, zaangażowany i zrównoważony. Badania wykazały, że mężczyźni z wyższym naturalnym poziomem testosteronu mają zwykle niższe ryzyko raka prostaty. To nie znaczy, że musicie gonić ekstremalne liczby. Oznacza to, że utrzymywanie stałej linii bazowej pomaga waszej prostacie funkcjonować zgodnie z projektem. Ejakulacja wspiera tę linię bazową poprzez promowanie zdrowszych rytmów hormonalnych i wzmacnianie biologicznego przekazu, że wasz układ rozrodczy jest nadal aktywny. A gdy hormony są stabilne, prostata staje się bardziej odporna, mniej reaktywna na stan zapalny i lepiej chroniona przed zmianami komórkowymi, które towarzyszą starzeniu. Ale oto, gdzie sprawy stają się jeszcze bardziej przekonujące. Testosteron, ejakulacja, stan zapalny i funkcja prostaty to wszystko elementy większej układanki fizjologicznej. A gdy poznacie optymalną częstotliwość ejakulacji, nie tylko dla młodych mężczyzn w badaniach, ale dla kogoś w waszym wieku, z waszą historią zdrowia i waszymi wzorcami hormonalnymi, wszystko zaczyna nabierać kształtu. I to właśnie ta jasność, do której zmierzamy dalej. Szósty. Jak często naprawdę powinniście ejakulować po sześćdziesiątym roku życia? Praktyczna odpowiedź. Większość mężczyzn jest zaskoczonych, gdy to słyszą, ale prostata nie reaguje na wiek tak, jak reszta ciała. Wasze mięśnie mogą osłabnąć, wasze stawy mogą sztywnieć, wasza energia może się spowolnić, ale wasza prostata nigdy nie przestaje produkować płynu. Nigdy nie przestaje pracować. Nigdy nie zatrzymuje się, aby dopasować się do tempa waszego zmieniającego się życia. A to oznacza jedną szokującą prawdę. Nawet w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu lat wasza prostata zależy od regularnej ejakulacji tak samo, jak wtedy, gdy byliście młodzi. Potrzeba nie znika po prostu dlatego, że zmienia się pragnienie. Biologia pozostaje, często w milczeniu, czekając, aż ponownie aktywujecie rytm, do którego zostało zbudowane wasze ciało. Mężczyźni są często oszołomieni, gdy dowiadują się, że prostata staje się bardziej wrażliwa, a nie mniej, w miarę upływu dekad. Staje się bardziej reaktywna na stagnację, bardziej podatna na stan zapalny, bardziej zależna od ruchu, aby pozostać zrównoważoną. A z tego powodu, jak często ejakulujecie, nie jest przypadkowym szczegółem.
To kamień węgielny waszego długoterminowego zdrowia prostaty. A jednak starsi mężczyźni rzadko otrzymują jasną odpowiedź. Niektórym mówi się, że to nie ma znaczenia. Innym mówi się, że chodzi tylko o przyjemność. Wielu w ogóle nic nie mówi. Pozostają domyślać się, zastanawiać, co jest normalne i zakładać, że cokolwiek jest ich obecnym wzorcem, musi po prostu być tym, co zamierzała natura. Ale natura nigdy nie była tak niejasna. Badania są spójne, biologia jest jasna, a dziesięciolecia doświadczenia klinicznego potwierdzają ten sam wniosek. Ejakulacja jest częścią cyklu konserwacji prostaty, a bez niej gruczoł staje się bardziej przekrwiony, bardziej zapalony i bardziej podatny na problemy, które niepokoją tak wielu starszych mężczyzn. Więc jaka jest właściwa liczba, co jest realistyczne, osiągalne i znaczące dla mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia? Prawda jest zaskakująco współczująca. Nie musicie naśladować